Cześć, tu Marta z Rowerów Stylowych. Dzisiaj przedstawię Wam sakwę Sports marki New Looxs. Sakwa ta występuje w trzech odsłonach, to znaczy w trzech typach montażu. Racktime, M I K i montaż na zwykłych bagażnikach. Ja Wam dzisiaj przedstawię montaż na Racktime'a. Jest on bardzo prosty, sakwę po prostu wsuwamy i już jest stabilnie i mocno przymocowana. Jest to sakwa wielofunkcyjna, bo jest to sakwa zarówno na jeden dzień, jak i na wyprawę kilkudniową, dlatego że oprócz tego, że jest takim tutaj kompatybilnym, e, można powiedzieć, kuferkiem, można ją również rozłożyć. Ma dodatkowe kieszenie, o których zaraz Wam opowiem. Zaczynając od góry, posiada ekspander, pod który możemy sobie wsadzić kurtkę, koc, ręcznik, zależy gdzie jedziemy, coś co nam się przyda e, na szybko, bluzę, którą zdejmujemy, zakładamy podczas jazdy. Całkowita pojemność tej sakwy to trzydzieści jeden litrów, no ale żeby uzyskać e, taką pojemność, trzeba ją rozłożyć. Posiada dwie kieszonki boczne, w której mamy dodatkowe sakwy, analogicznie z jednej i z drugiej strony. Żeby ją powiększyć, możemy sobie również rozpiąć tutaj zamek i powiększamy ją również do góry. I w takiej postaci y, posiada trzydzieści jeden litrów. Otwierając naszą przegrodę główną, mamy tutaj małą kieszonkę na rzeczy typu mapy, przewodniki, dokumenty ewentualnie. W środku posiadamy dużą przegrodę ogólną i dwie malutkie kieszonki po bokach. W jednej z nich mamy przeciwdeszczowy pokrowiec z odblaskami, który oczywiście zakładamy podczas mszawki deszczu, niepogody. W drugiej kieszonce znajduje się pasek, dzięki któremu jak zdejmujemy sakwę z bagażnika, to możemy ją wygodnie nosić, czyli przewieszamy ją sobie przez ramię. Dodatkowo sakwa posiada jeszcze jedną kieszonkę, jest to kieszonka z tyłu i najczęściej używana jest na bidon bądź termos. Tak więc widzicie, sakwa nadaje się na jeden dzień, wystarczy tylko nie otwierać tych bocznych kieszonek i mamy malutki kuferek na, na bagażnik, ale jeżeli zaplanujemy sobie wycieczkę dłuższą, to śmiało możemy otworzyć dwie boczne sakwy i również troszeczkę ją tutaj podnieść do góry i zapakujemy wszystko, co jest nam potrzebne, nawet na kilkudniową wyprawę.